Walcz, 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 życie, walcz Walcz, walcz, brata, znajdziesz się na szczycie Walcz, chłopak, walcz, walcz, życie, walcz Walcz, walcz, brata, znajdziesz się na szczycie To miałem 13 lat, kiedy byłem może... No, 13 lat. Miałem kumpla takiego, który był dla mnie starszy i paliliśmy marihuanę. Do tego alkohol doszedł, no i amfetaminę, też do Już gdzieś potem, czasem mi się zdarzała, czasem kokaina. Spodobało mi się, nie? Jakoś nie czułem żadnego kaca, nic nie, tylko słuchaj w ustach i potem się przytrafiały to kolejne, to kolejne razy i za każdym razem było fajnie. Bardzo często młodzi się pytają jak to jest, czy jak wezmę, to ja się uzależnię. Nie ma możliwości odpowiedzi na takie pytanie, bo jeden może wziąć 10 razy i nic, drugi 20 i nic, a inny jeden raz i już w to wpada. Myślę, że od pierwszego razu już się uzależniłem, bo jeszcze tego samego dnia poszedłem kupić więcej i, i tak, no i w sumie rok dzień w dzień praktycznie brałem do palaczy z, nie wiem, z tygodniowymi może przerwami. Tak, człowiek już raz próbuje tego, bo ja to raz próbowałem, kolega mnie na to namówił. No ja sobie to koko, wie pani, to kokolino to, to tam tych ampułkach jest. Sobie raz wziąłem i taki szum poczułem w głowie. No i tak już jak raz, to już potem drugi, trzeci, czwarty. Był taki moment, że już musiałem zapalić rano na przykład, żeby w ogóle się zmobilizować do działania i zacząłem mówić, że już nie palę, żeby było radośnie, tylko palę, żeby było normalnie. Jak zaczynałem, o nie, wiem, o tam jednej tam fifki czy coś takiego, to później było... Tam no, coraz to więcej, prawda? Więcej i więcej, ta tak nie wiem, mniejsza nie wiem, ilość mi prostu nie działała na mnie w ogóle. I to po prostu później tam z marihuany przychodzi się na amfetaminę, później z amfetaminy na kokainę, i później kończy się na żyle, prawda? Czyli na heroinie. Wcześniej nie myślałem, że mogę być lepszy. Ważne jest człowieku, żeby w siebie uwierzyć. I jak chcę, 40. uderzyłem. Teraz pierwsze rozdanie to jest konkretny przekaz. zajcu cóż, i na W tej chwili w przypadku 80% klientów poradnych, mam na myśli i młodych ludzi, i ich rodziców, to temat dokładaczy się pojawia. Prawda? Rzadko się zdarza, bardzo rzadko, taka sytuacja, że ktoś. Yy, brał tylko do palaczy. Czpa się ze świadomością pewną, że się czpa i że jest się uzależniony. I to bardziej jeszcze dołuje człowieka. I jak to bardziej dołuje, to więcej się czpa. Brnąłem w to dalej. Nie wiem, później już nawet, kurde, nie dostrzegałem tego, że nie wiem, robię, kurde, sobie krzywdę, swojej rodzinie. Po prostu nie wracałem już do domu na noc. Wynosiłem pieniądze z domu, rzeczy z domu wynosiłem. Zacząłem kraść. No i stwierdzi, znaczy nie wiem, rodzice stwierdzili, że mam albo wybór, albo przyjadę do ośrodka, albo nie wiem, z domu mnie wyrzucą po prostu. Byłem coraz niżej, zaczęło się w częste wychodzenie z domu, potem nie wracanie do domu, potem wynoszenie rzeczy z domu. No po prostu... Coraz mniej przebywałem z bliskimi, już potem takie zachowania były egoistyczne, że myślałem tylko o sobie, tylko o tym, żeby wziąć i tylko o tym, żeby mieć na to, żeby wziąć. Bochowała mnie ulica, a na dzielnicach był zawsze, zawsze najlepszy sort, Teraz nie chcę już go, wolę inwestować w nią rozbijanie swoich umiejętności, kiedyś biała krew. Duch wrażliwości ludzi na te substancje, które przyjmują, jest tak różny, że w pewnym momencie osoba, której się wydaje, że ta dawka, którą przyjmuje tych dopalaczy, prawda, jest bezpieczna, może się okazać dla niej tą dawką toksyczną. To było na takiej zasadzie, że jedną ampułkę już miałem w kieszeni, tam pół jej tam w nosa sobie, znaczy wciągłem i już myślałem o następnej, żeby już sobie za załatwić następną tą ampułkę, żeby już mieć na później. Czasem po prostu wieczorami nam się nie chciało już gdzieś jechać na osiedle, jak było się na mieście, a... To się szło do dopalaczy po prostu. na tym bicie to jest najlepsza kwestia. Te bestia, i w bagnie. Ja przeżyłem. Dopalacze to jest ogromny worek. A można powiedzieć, że nawet substancja, która jest tak samo nazywana, znaczy artykuł, który jest tak samo nazywany, może zawierać zupełnie coś innego. Natomiast na pewno jest tak, że wszystkie narkotyki, nie tylko dopalacze, mają dość osobliwe działanie na psychikę. Mianowicie są inwazją. Bardzo poważne. Niektórzy trafiali na detox, niektórzy do psychiatryka, czyli to było jednak jakieś ta chemia to jednak działała inaczej. Nie? Skutki neurologiczne, czyli wpływ, wpływ narkotyku na to, jak człowiek sobie radzi z ruchami swoimi, jak sobie radzi ze swoją mimiką, a przede wszystkim skutki psychologiczne, czyli omamy, lęki rozmaite paranoidalne myśli. Człowiek sobie wyobraża, że ktoś go śledzi, że ktoś do niego mówi i tak dalej. Słyszałem jakieś śmiechy, miałem takie sadystyczne wizje, jakichś ludzi udzielanych ze skóry, krzyki, no cały czas słyszałem takie rzeczy, nie? Bają się tego, że po prostu, no nie znajdą mnie czy coś takiego, no nie wiem, po prostu to były takie jakieś urojenia. Wystarczył jakiś szybki ruch w moją stronę, żebym ja się przestraszył, chociaż to wcale nie stwarzało zagrożenia dla mnie, ale byłem po prostu płochliwy, nie, przez to. Walcz, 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 walcz o swoje życie. Walcz, walcz, brat, a znajdziesz się na szczycie. Walcz, chłopak, walcz, walcz o swoje życie. Walcz, walcz, brat, a znajdziesz się na szczycie. Ziomek, sprawdź to. Wjeżdżam tu jak himm. Pokażę ci, chłopak, swoją ukrytą siłę. Nie jestem pionkiem na życiowej planszy. Wiem dobrze, o co walczę gram. W Przede wszystkim karty. dominuje obraz, tak jak my widzimy u tych osób, które trafiają takich zachowań agresywnych w stosunku do osób z najbliższego otoczenia, tendencja do bicia tych osób, tendencja może do uciekania, prawda, tendencja do mm, samookaleczeń. Diabeł tak skusił, za tą żyletkę tak złapałem, te tabletki zażarłem, popiłem piwem takim i to piwo mnie trzepło, już nie patrzyłem się na tą rękę, tylko tak i się, i się chlastałem ile mogłem. No i później przytomność straciłem i się obudziłem pod respiratorem i spałem. Od piątku do niedzieli, tak pół po dnia. To przestało. Raczy No Oczywiście lekarze mnie uratowali, i mój wujek. No, znacznie mniej jadłem, byłem wychudzony. Yy, spadła mi, bo yy, ja był, grałem długo w piłkę i spadła mi właśnie kondycja, w ogóle forma. Pr, tak dużo spałem, tak, to był taki tryb życia, że tylko sen, potem wstałem, żeby wziąć i szedłem spać. I, I tak w kółko, nie? To już było takie monotonne. tak człowieku teraz, sprawdź to, teraz widzisz kto. Tutaj jest pro, to dobre wariaty, za Uras i pecha. I przychodzi taki dzieciak, ja wiem, że ja jego przeżyję. Przed następny też go przeżyję i tak dalej. Jest to naprawdę przykre. Jest to coś nieprawdopodobnie dołującego w tej pracy. Ja wiem o tym, że schodzą. Niewielki procent pozostaje przeżyciu, a bardzo niewielki procent pozostaje przeżyciu i dobrym funkcjonowaniu. To już jest naprawdę znikomy procent. Człowiek nie zdawał sobie nawet sprawy, w jakim jest położeniu. Nie? Dopiero gdzieś rano, czy na przykład w momencie, kiedy trzeźwiał, przy... dochodziło do niego, na przykład widział w siebie wychudniętego w lustrze, czy coś, nie? Ale jak tylko zdawały się takie momenty, że nagle się widziało rzeczywistość, to od razu się brało. Czyli nie widzieć. Starsi to jednak już mają kontakt yy, z umierającymi kolegami. Ci, którzy zaczynają w to wchodzić, nie, nie mają żadnego kontaktu. Dla nich to jest to rzeczywiście, jest to zabawa. Może być to śmieszne, może być to mm, takie y, grupowe y, mówienie, jak się czułem, co, co się wydarzyło, jakie, oj opowiadasz, jej, widziałem diabły, w ogóle rewelka, takie oczy, takie wielkie mm, rogi, to wszyscy się cieszą. A później już nie, ci starsi to już jednak trochę pokory łapią, i dla starszych to, to już jednak kontakt ze śmiercią jest. No, my tak kupowaliśmy sobie i czpaliśmy, czpaliśmy, dopóki nie dostałem tej zapaści. To dostałem tak zapaści, że białkami do góry tak wychodziły i mnie tak wykręcało, prawda, do tyłu. No, chyba po pół godziny mi tak przeszło po tym wszystkim i powiedziałem, że już nie chcę tego mać. Często jest tak, że zaufa się niewłaściwej osobie, i potem się w to wpada, tak jak śliwka w kąpot, że już no nie idzie się z tego wycofać. I często są skutki nieodwracalne. Później to już idzie jak maszyna, nie zastanawiają się nad tym ludzie. Mój pierwszy plan kiedyś to ulica. Interesy na dzielnicach a Na policji cisza, siedzenie na klatkach i po piwnicach. Rezygnuję z tego, jebę. Tamten ten życia. Szura z Martin Pecha, przekaz to pierwszy plan. Za wspólny kawałek. Dziękuję Wam, już nie gram ani stan. Są dane o tym, że dopalacze mogą powodować zgony. prawda, Takie dane dotyczyły głównie mefedronu albo innych dopalaczy, jak na przykład piperazyny, które były w skojarzeniu z alkoholem, czy też na przykład z takimi substancjami jak amfetamina, ekstaza. To bardzo źle, że otworzyli te dopalacze. No bo ja widziałem te piętnastolatki, takie Aż szkoda, bo naprawdę pod tymi sklepami stały, prosiły. A tych starszych, bo tam zawsze było trzeba dołód było pokazać no. Oni brali tak, że te dziewczyny, że tam na 20 zł im dadzą więcej, żeby oni kupili. No i te dziewczyny wchodziły takie na cipanę. Nawet przez myśl mi nie przeszło, że ona bierze te narkotyki, czy tam te dopalacze, czy inne rzeczy. Ciężko mi w tej chwili mówić na ten temat. Oszukiwała, z lekcji wychodziła. No, brała pieniądze, kradła. Oddałam ją do środka, co było bardzo dla mnie ciężkie. Przeżycie, płacz i tak dalej, ale ja to robię dla niej, żeby ją uratować. No, była już w domu u nas na jednej, na dwóch wizytach. Na której pierwszej wizycie z wychowawcą ujęła mnie tym że mi podziękowała za to, że ją tam oddałam. Powiedziała "Dziękuję ci mamo, że mi oddałaś bo straciła córkę." Mam swój pierwszy plan, Pierwszy plan, Pierwszy plan, to mój pierwszy, plan, pierwszy plan. Minister Zdrowia Pani Ewa Kopacz dokonała profesjonalnej oceny ryzyka związanego z używaniem tak zwanych dopalaczy. Decyzją głównego inspektora sanitarnego zarówno wojewódzkie, jak i powiatowe stacje podjęły zdecydowane działania i zamknęły 1378 punktów legalnych sprzedaży dopalaczy. Mamy takie doświadczenia w pracy z osobami zażywającymi dopalacze. E, którzy to robili przez parę miesięcy, w gruncie rzeczy. Bo te dopalacze, te naj, najbardziej destrukcyjne, one się dość niedawno pojawiły na rynku. Ja nie wiem, jakby to było, jeśli przyszedłby do nas człowiek, który by brał systematycznie dopalacze oparte na mefedronie przez dwa lata. Podejrzewam, że tutaj byłby już wrakiem człowieka. Pirac narkotyki żyje z alkotyki, dnia na dzień, prawda? Od. od budziłem się rano z myślą, jakby sobie tutaj załatwić działkę, kładłem się spać. Oczywiście już poza zażyciu I tak, tak się to codziennie. Jak się miał pieniądze i się brał narkotyki, to, to nie było ważne, kim się jest tak naprawdę, bo wszystko można było opowiedzieć, wykreować by tak naprawdę. Już opowiadałem tyle zmyślonych historii na swój temat, a, a ludzie tutaj byli nagrzani, to wszyscy to kupowali. Nie? W tej chwili tygodniowo przyjmujemy około 6-7 pacjentów, także na pewno jest to mniej niż przed październikiem, gdzie mieliśmy nawet do 20 pacjentów dziennie. W czterech sprawach w sądzie, już miałem ultimatum postawione, że jeszcze raz coś z narkotykami i już miałem wtedy 17 lat skończony i nie będzie zabawy w poprawczaki, tylko teraz pójdę z miejsca do więzienia, nie? I tak, człowieku, teraz, sprawdź to, ty raz widzisz kto? Tutaj jest proto, dobre wariaty, raz i pecha. Płopany styl to nasza mocna cecha Nie wiecie nawet jak na może ci odstrzygnąć. Te działania są bardzo e, spójne. W obrębie całej administracji państwowej: policji, służb celnych, służb skarbowych, straży miejskiej. To właściwie pospolite ruszenie polskiej administracji w ochronie zdrowia i życia najmłodszych obywateli. Chcę z tego wyjść, ponieważ chcę być normalnym człowiekiem, takim kiedy byłem przed broń do palaczy czy tam narkotyków, nie? czyli wesołym. Właśnie takim z poczuciem humoru. Dlaczego brałem narkotyki? Myślę, że z wielu powodów. samotności, z tego, że czułem się nieakceptowany przez rówieśników, że gdzieś wcześniej, w młodszym życiu, gdzieś poniżony, gdzieś odrzucony. I to był jakiś sposób, żeby zabłysnąć, nie? Żeby, żeby gdzieś tam być z tymi ludźmi. Nie? To już nie są moje koledzy. Ja już zostawiłem gdzieś tam to wszystko. Nie? Czasem wracam myślami, ale nie chcę już do nich wracać. Nie? zadowolony, jestem w sumie już. Parę rzeczy zmieniłem sobie, kurde, no samo to, że pół roku jestem trzeź, to już jest dla mnie sukces. Łonarowski troje piści dopalaczą plany, oby nikt z was nie dał więcej plamy, nie chodzi już na śpanny, też przywiona, ma psychika, lecz naprawia to liryka A jestem autentyczny, bo chowała mnie ulica A na dzielnicach był zawsze, zawsze najlepszy sok Teraz nie chcę już go Wolę inwestować w ląt Te dzieciaki, które niestety wpadają właśnie w takie. W takie zaułki uciekania, w jakieś narkotyki czy substancje przeaktywne, czy cokolwiek, to najczęściej dotyczy to najfajniejszych dzieci. To są naprawdę osoby niezwykle wrażliwe, bardzo fajne. Szkoda, szkoda ich dla nas wszystkich. To są najfajniejsze osoby. Na numerach alarmowych infolinia została uruchomiona. Tam można zasięgnąć informacji. Przez dwa lata używanie dopalacza uszkadza mózg trwale. Od dnia 2 października używamy nazwy: Nowe narkotyki. Państwowa Inspekcja Sanitarna przygotowuje projekt edukacyjny. Cały drugi semestr obecnego roku szkolnego będzie poświęcony właśnie edukacji w obszarze nowych narkotyków. Przekonuję się, że można wiele fajnych rzeczy zrobić na trzejwo. W górach byłem na trzejwo, już z uśrodkiem. Zajebista sprawa, wspiąć się na giewon, zobaczyć to wszystko i na trzejwo. To są takie wrażenia, których przy narkotykach nie ma. To in, inna jakość. Wolę inwestować w go, rozpijanie swych umiejętności Jesteś biała kreska, dzisiaj biała kartka, a na tych kartka. Walcz, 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 walcz o twoje życie, walcz, walcz, brat Nie wiesz tego gówna, ja wiem po sobie Brałem to głównie 4 lata, może Ci się wydaje, nie wiem, ludzie którzy to sprzedają, może Ci się wydaje, że są, nie czy twój zajebiście kumple i tak, ale im zależy tylko na tym, żebyś, żeby zarobić na Tobie, na Twoim zdrowiu. Jeżeli e, ktoś zachęca, czy koleżanka, czy kolega, żeby e, zażyć jakikolwiek tam środek odurzający, mówiąc, że ja się po tym czułem świetnie, z, zajebiście się bawiliśmy z kolegami, żeby po prostu na to nie iść, bo Jeden może się czuć fajnie, drugi może umrzeć, a trzeci jeszcze może trafić do zakładu psychiatrycznego i po prostu działa to na każdego z, z innym odbiciem. Miej swoje zdanie, bo właśnie gdy po prostu weźmiesz to, to wtedy twoje zdanie tak jakby zanika. Później rządzi tobą uzależnienie od dopalaczy, a nie to, jakim ty naprawdę jesteś. Jeżeli czujecie, że coś jest nie tak, to żeby o tym mówić bliskim osobom, że sobie z tym nie radzicie, że jest to pewien problem Żeby nie uciec w to po prostu, bo później to już nie ma odwrotu, przekaz ziomek Kika Rodziłku gówna na pewno nie czykam kierunek wyznaczony cel swój ogląd WLM miasto w którym się wychowałem Miasto tajemnic, smutkuj deskoty nie ma co narzekać trzeba wzięcie do roboty. dużo przed tołem, tylko, czy się ogarniesz, uważaj, bo niedługo pożrybą we wieku nie możesz wszystko zmienić, wystarczy tylko chęć, chociaż wiem jak, można rozbić się na części, walcz, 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 walcz o swoje życie, walcz, walcz, brata, znajdzie się na szczycie, walcz, chłopak, walcz, walcz o swoje życie, walcz, walcz, brata, znajdzie się na szczycie, 100% chorób, wpada na ten